Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto czekoladowe z budyniem. Potrzebować będziemy na ciasto 2 duże jajka, szczyptę soli, 2 szklanki mąki, 3 łyżki kakao, szklankę cukru, 2 płaskie łyżeczki sody, 3/4 szklanki jogurtu i pół szklanki oleju. Później będziemy gotować budyń. Teraz robimy ciasto. Jajka z cukrem ubijam na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą. Dolewam pozostałe składniki. Dodaję sodę, kakao i dosypuję mąkę. I składniki ciasta należy dokładnie pomieszać. Formę 21 cm mam wyłożoną papierem do pieczenia. Tak. Jeszcze sobie zbierzemy brzegi i ciasto będę piekła około 50 minut, w zależności od piekarnika jaki mamy, tak do 50 minut w 170 stopniach. I tak przygotowane ciasto czekoladowe wędruje do piekarnika. A później przygotujemy budyń. Ciasto czekoladowe już mam upieczone, a teraz gotujemy budyń. Mam tutaj 3 szklanki mleka w garnku, gotuję, a szklankę rozprowadzę 3 budynie w szklance mleka. I tutaj mam 10 deko masła i szklankę cukru. Jeżeli cukier ograniczamy, dajemy 3/4 szklanki. I teraz w cieście, ja mam taki gadżet do wydrążania jabłek, robimy otwory i te ciasto przełożę do takiego mojego pojemniczka i dokładnie zmiksuję. Jeżeli nie mamy, to możemy nawet łyżeczką wydrążyć otworki i możemy również wysuszyć w piecyku. Dajemy do piekarnika przygotowane, wydrążone i później posypiemy wierzch naszego ciasta. Budynie rozprowadzę i budynie tak gotujemy około 2-3 minut, mieszając. Tak, już tutaj otwory mam porobione. Tak, przygotowane ciasto. Te okruszki zmiksuję, a mleko gotuję. Okruchy ciasta już mam zmiksowane i teraz rozprowadzamy budynie i wlejemy na gotujące się mleko. Dołożymy masło i cukier. I gorący budyń wyłożymy na przygotowane ciasto. Tak, budyń już mam rozprowadzony i wlewamy na gorące mleko. Gotujemy, mieszamy, dodajemy masło i cukier. Budyń mamy ugotowany i teraz rozprowadzamy budyń po całej powierzchni ciasta. Forma 21 cm. Mam ciasto. Możemy sobie składniki podwoić i wtedy zwiększamy proporcje. Tak.
Tak troszeczkę dociskamy, aby ten budyń znalazł się w tych otworkach. I teraz posypujemy wierzch ciasta okruszkami. I ciasto czekoladowe studzimy, a później damy do lodówki. Wystudzimy, a później do lodówki. Tak na 2 godzinki do lodówki. Jest to bardzo smaczne ciasto, szybciutkie w wykonaniu. I tak przygotowane ciasto pozostawiamy do wystudzenia. Ciasto czekoladowe z budyniem. I tak oto wygląda ciasto z budyniem. Najlepiej, gdyby było całą noc w lodówce. Z tej strony. O, idealnie. I tak oto wygląda ciasto z budyniem. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto z budyniem.